Nie tak szybko. To jest na razie zwrotka. Imponująco prężysz ducha i chociaż duszno, to duch twój słucha. Imponująco prężysz ducha. Grecja! O, i teraz jest refren i teraz pan może, rozumiem, on mocniej. A, Grecja to ja, Grecja to ja. Idziemy pusto wciąż wolną plażą i w nagie kamienie nas stopy ważą. Za nami skały, a przed nami morze kołysze ramionami. Za nami skały, a przed nami morze kołysze ramionami. Grecja to ja, Grecja. Żeby ono się nie wylało, to może. Stąd widno krąg wodą się zamyka, a na jego promie gra muzyka. Odpływa właśnie i już nie wróci, bo z Grecją we mnie się pokłócił. Odpływa właśnie i już nie wróci, bo z Grecją we mnie się pokłócił. Grecja to ja, Grecja to ja. Grecja to ja, Grecja to ja. Grecja to ja, Grecja to ja. Mocny finisz z tymi piratami, rozumie pan może? Grecja to ja. I teraz zatrzymuje pan morze, taką pan ma władzę. Tak, tak radykalnie pan to zatrzymał. Dobrze by było tak, wie pan. Właśnie tak.
Jak Grecja weszła, wydaje mi się, do, do Unii, to coraz jest wyższy poziom tych spektakli, które prezentują na przykład w teatrze w Salonikach. Widziałam niesamowitej reżyserki kilka rzeczy.
Organizują festiwale na każdej wyspie. To się bardzo roz-, rozrosło, to co robią w kwestii kultury. Bo w kwestii muzyki to zawsze robili i to możemy im pozazdrościć, że mają coś takiego, czego my w ogóle nie mamy. Czyli wręcz nie wiem, czy nie jest to napisane w konstytucji, że osiemdziesiąt ileś tam procent rynku muzycznego musi być gre-, krajowe, po grecku, bo nas nic nie interesuje w ogóle, co śpiewa Madonna.
Krajowa. Mhm.
A u nas jest dokładnie odwrotnie.
Odwrotnie.
I w związku z tym uśmierca się wszystkich osobników udających artystów w Polsce. Po prostu nie ma, nie ma, yy, nie ma jak egzystować właściwie, nie ma jak się dzielić, bo nie ma na to miejsca.
I w ogóle Grecy, Grecy słyną z tego, że dobrze się potrafią bawić, ale wydaje mi się, że to, jak dzisiaj Pani poruszyła krakowską publiczność, jak, jak, jak reagowała, to jest chyba dobry znak mimo wszystko, aczkolwiek poezja śpiewana no nie ma łatwo w Polsce.
Mm. W ogóle poezja śpiewana źle się nazywa i źle się kojarzy. Ja się zawsze odżegnuję od tej nazwy, ponieważ mnie się kojarzy z, z,
Statecznością taką.
z długim swetrem obciągniętymi rękawami, z gitarą i z siedemnastoma takimi samymi zwrotkami nudnymi potwornie. I to mi się kojarzy niestety z krainą łagodności i z poezją śpiewaną. Sama jakby ktoś mi powiedział, że ktoś tam śpiewa poezję śpiewaną, bym czuła od razu pewnego rodzaju niesmak niestety, bo yy, akurat ta nazwa przylgnęła do pewnych y, sytuacji, do pewnych y, właśnie przeglądów, no takich trochę rzeczywiście bez życia. I, i teraz wszyscy ponoszą tego konsekwencje. Między innymi ja też nie jestem w stanie nazwać się, że śpiewam po prostu piosenkę autorską, normalnie dobry wiersz, gęste słowo, no bo to jest jakby nie było poezja.
Jest zdecydowanie tak. Ja w ogóle chciałam bardzo Pani podziękować, że odważyła się Pani nam pokazać swoje teksty w tej płycie. I każdą płytę, którą przesłuchiwałam, zawsze sobie tak myślałam, ciekawe ile Pani Agnieszka tych tekstów ma w szufladzie i nie, i nie udostępnia jej nam. Skoro pisze taką piękną muzykę, to może kiedyś napisze Pani tekst i do tego muzykę. I, i wysłuchała mnie Pani po prostu.
Czyli to pani wysłuchałam, rozumiem.
Naprawdę, to było moje wielkie marzenie i kiedy...
Tak się zastanawiam, skąd się to wzięło.
I mam nadzieję, że tych tekstów jest naprawdę wiele i że tych płyt Pani naprawdę ukaże się jeszcze bardzo, bardzo dużo i zapraszam Panią do Poznania naprawdę najserdeczniej, najserdeczniej z całego serca.
Uczę Państwa szybko refrenu wiersza Michała Zabłockiego. Proszę się nie przejmować tekstem, nie jest trudny, ale głęboki. Ładam da da daj, dam da da daj. Ładam daj, ładam daj. Ładam da da daj, dam da da daj. No co tak Państwo patrzycie, no to już jest ten tekst. To już jest ten jakby refrenik malutki. No proszę bardzo, panie Stasiu. Ładam da da daj, dam da da daj. Ładam Ładam daj, ładam da da daj, dam da da daj, ładam daj, ładam daj. Coraz lepiej jest. Ładam da da daj, dam da da daj, ładam daj, ładam daj. Hmm. Ładam da da daj, dam da da daj, ładam daj, ładam daj. Doskonale, nawet Stasiu śpiewa.
Z tymi tekstami to jest trochę tak, że ja na początku, kiedy nie znałam kilku poetów, próbowałam pisać sama teksty. Jak człowiek jest młody i właśnie głupi taki, to mu się wydaje, że jest w stanie napisać, ale to jest najczęściej niezgrabne, jakieś takie nie... I trzeba to mocno szlifować, prawda? Trzeba to mocno szlifować i się zajmować raczej tylko tym chyba, tak mi się wydaje. I ja w pewnym momencie, jak trafiłam na kilku poetów, którzy stwierdziłam, że zdecydowanie lepiej, prawda, radzą sobie słowem ode mnie, to całkowicie zarzuciłam już pisanie. No, to nie jestem poetką, jest parę słów takich prostych napisałam i no, zupełnie jest to temat wstydliwy. Ale później śpiewałam tylko i wyłącznie i jakby pisałam do czegoś, co znajdowałam, czyli do wierszy najpierw, które tam inni artyści odrzucili. Teksty Michała, które ktoś tam odrzucił, bo mu się nie, nie, nie pasowały mu. Później jakoś już zapoznawszy się z Michałem bliżej, trochę pisał trochę pode mnie, między innymi piosenkę Dług, a ja nic nie mam, bo wszystko wydałam na pilne potrzeby ducha i ciała. To jest taka piosenka z wariutków. No i później już zaczęły się te takie rozważania na tematy wszelkie i właśnie rozprawiania się z różnymi emocjami, między innymi też swoim pochodze-, ze swoim pochodzeniem w piosence Grecja to ja, bo tak naprawdę właśnie mówię o tym, że nie wiadomo skąd jestem, tak naprawdę się czuję trochę tu dobrze, trochę tam, ale, albo też trochę nigdzie. Między innymi historia moich dziadków w piosence Pieśń Agnieszki, no i tak dalej, i tak dalej. I w zasadzie się podporządkowywałam muzycznie frazie wiersza. Przez te wszystkie lata, aż do teraz, kiedy jak gdyby właśnie, no, Michał stwierdził, że z, y, kiedyś pisałam bardziej melodyjne piosenki, a teraz w ogóle tak nie jest i że może bym w sposób nieskrępowany zaczęła pisać melodię, a że on dopisze. Czyli odwrotnie, bo wszystkie płyty były pisane praktycznie do tekstów.
Mhm.
Oprócz kilku rzeczy z pierwszej płyty nie znajdziesz, nie, nie jestem z tego świata i chyba Kłótnia. To są rzeczy jeszcze, które powstały z, w, w Grecji, a później nagle się okazało, że tutaj są teksty, które do tego pasują. Ale zawsze pisałam najpierw do, te, do, do tekstu, do tekstu Większość właściwie tych piosenek. A tu jest odwrotnie i rzeczywiście jest to z korzyścią, a te dwa utwory po prostu Michałowi nie wyszły. I jak je śpiewałam, to po prostu czułam, że to nie jest ten tekst do tego, do, do tej materii, w ogóle nie to.
Do tej muzyki.
No i próbował kilkakrotnie, nie muszę powiedzieć, aż wreszcie mówię, nie, teraz ja.
Nie poddawał się.
I pewnego dnia w niedzielę sobie usiadłam i sobie tak to jakoś napisałam. A są to bardzo proste rzeczy, ale jakoś tak...
Ale o bardzo głębokiej treści. I bardzo ważne dla kobiet, bo rzeczywiście, choćbyś przeżył tysiąc lat, nie natrafisz na mój ślad.
No właśnie, to jest tak, i nadchodzi taki moment, że trzeba to powiedzieć.
Oj tak.